Wiecie, że w Japonii mają dziesiątki dziwnych smaków KitKat? A to będzie chyba najdziwniejszy smak, jaki dotychczas jadłam. Wasabi. KitKat ten to regionalna edycja z miejsca, gdzie rośnie prawdziwe wasabi, nie chrzan. No, coś tam czuć. Ojej! Naprawdę czuję wasabi. Wasabi z białą czekoladą, ale dziwne. Smak świetnie odwzorowany, jeśli chodzi o KitKaty z Japonii, to nigdy nie zawodzą. Dziwne, ale smaczne. Daję 7 na 10. Naprawdę sporo się naszukałam tego smaku w Japonii, bo bardzo chciałam spróbować tej edycji z wasabi. Jest on bardzo ciężko dostępny, nawet w Japonii, uwierzcie mi, ciężko było go dorwać. A wiedziałeś, że jest też smak sake czy też matchy? KitKat w Japonii często produkuje regionalne czy też sezonowe, limitowane edycje. I jak jest też w wypadku tego batonika, jest on produkowany tylko w miejscu, gdzie słynie się z prawdziwego japońskiego wasabi. My akurat kupiliśmy go w Donki w Tokio. A jeśli interesują Cię ciekawe, dziwne, nietypowe smaki z całego świata, to wpadaj na scrummy.pl. Staramy się sprowadzać takie cudeńka do naszego sklepu.